W istocie był to piękny pan. Słusznej urody, twarz miał pociągłą, blade, lecz świeże jagody, oczy modre, łagodne, włos długi, białawy, na włosach listki ziela i kosmyki trawy, które hrabia oberwał pełznąc przez zagony, zieleniły się, jako wieniec rozpleciony. O ty, rzekł, jakimkolwiek uczczę cię imieniem, bóstwem jesteś czy nimfą, duchem czy widzeniem, mów. Własna li cię wola na ziemię sprowadza, obca li więzi ciebie na padole władza? Ach, domyślam się. Pewnie wzgardzony miłośnik, jaki pan możny, albo opiekun zazdrośnik w tym cię parku zamkowym jak zaklętą strzeże. Godna być o cię bronią walczyli rycerze, byś została romansów heroiną smutnych. Odkryj mi, piękna, tajnie twych losów okrutnych, znajdziesz wybawiciela. Odtąd twym skinieniem, jak rządzisz sercem moim, tak rządź mym ramieniem. Wyciągnął ramię. Ona z rumieńcem dziewiczym, ale z rozweselonym słuchała obliczem. Jak dziecię lubi widzieć obrazki jaskrawe i w liczmanach błyszczących znajduje zabawę, nim rozezna ich wartość. Tak się słuch jej pieści z dźwięcznymi słowy, których nie pojęła treści. Na koniec zapytała. Skąd tu pan przychodzi i czego tu po grzędach szuka pan dobrodziej? Hrabia oczy roztworzył. Zmieszany, zdziwiony, milczał. Wreszcie zniżając swej rozmowy tony, przepraszam, rzekł, panienko, widzę, żem pomieszał zabawy. Ach, przepraszam, jam właśnie pośpieszał na śniadanie. Już późno, chciałem na czas zdążyć. Panienka wie, że drogą trzeba wkoło krążyć, przez ogród zdaje mi się jest do dworu prościej. Dziewczyna rzekła, tędy droga jegomości, tylko grząd psuć nie trzeba, tam między murawą ścieżka. W lewo, zapytał hrabia, czy na prawo? Ogrodniczka, podniósłszy błękitne oczęta, zdawała się go badać ciekawością zdjęta, bo dom o 1000 kroków widny jak na dłoni. A hrabia drogi pyta? Ale hrabia do niej chciał koniecznie coś mówić i szukał powodu rozmowy. Pan nam mieszka tu, blisko ogrodu, czy na wsi? Jak to było, żem panny we dworze nie widział? Czy niedawno tu przyjezdna może?
Dziewczę wstrząsnęło głową. Przepraszam, panienko, czy nie tam pokój panny, gdzie owe okienko? Myślił zaś w duchu, jeśli nie jest heroiną romansów, jest młodziuchną, prześliczną dziewczyną. Zbyt często wielka dusza, myśl wielka ukryta w samotności, jak róża śród lasów rozkwita. Dosyć ją wynieść na świat, postawić przed słońcem, aby widzów zdziwiła jasnych barw tysiącem. Ogrodniczka tymczasem powstała w milczeniu, podniosła jedno dziecię zwisłe na ramieniu, drugie wzięła za rękę, a kilkoro przodem, zaganiając jak gąski, szła dalej ogrodem. Odwróciwszy się, rzekła: czy też pan nie może rozbiegłe moje ptactwo wpędzić nazad w zboże? Ja ptactwo pędzać? Krzyknął hrabia z zadziwieniem. Ona tymczasem znikła, zakryta drzew cieniem. Chwilę jeszcze z szpaleru przez majowe zwoje przeświecało coś na wskroś, jakby oczu dwoje. Samotny hrabia długo jeszcze stał w ogrodzie. Dusza jego jak ziemia po słońca zachodzie ostygała powoli, barwy brała ciemne. Zaczął marzyć, lecz sny miał bardzo nieprzyjemne. Zbudził się, sam nie wiedząc, na kogo się gniewał, niestety mało znalazł. Nadto się spodziewał, bo gdy zagonem pełzał ku owej pasterce, paliło mu się w głowie, skakało w nim serce, tyle wdzięków w tajemnej nimfie upatrywał, w tyle ją cudów ubrał, tyle odgadywał. Wszystko znalazł inaczej. Prawda, że twarz ładną, kibić miała wysmukłą, ale jak nieskładną. A owa pulchność liców i rumieńca żywość, malująca zbyteczną prostacką szczęśliwość. Znak, że myśl jeszcze drzemie, że serce nieczynne. I owe odpowiedzi tak wiejskie, tak gminne. Po cóż się łudzić, krzyknął. Zgaduję po czasie, moja nimfa tajemna pono gęsi pasie. Z nimfy zniknieniem całe czarowne przezrocze zmieniło się. Te wstęgi, te kraty urocze, złote, srebrne. Niestety, więc to była słoma? Hrabia z załamanymi poglądał rękoma na snopek uwiązanej trawami mietlicy, którą brał za pęk strusich piór w ręku dziewicy. Nie zapomniał naczynia. Złocista konewka, ów rożek Amaltei.
Była to marchewka. Widział ją w ustach dziecka pożeraną chciwie, więc było po uroku, po czarach, po dziwie. Tak chłopiec, kiedy ujrzy cykoryi kwiaty wabiące dłoń miękkimi, lekkimi bławaty, chce je pieścić, zbliża się, dmuchnie i z podmuchem cały kwiat na powietrzu rozleci się puchem. A w ręku widzi tylko badacz zbyt ciekawy nagą łodygę szarozielonawej trawy.